Sprzedajesz mieszkanie w Bydgoszczy lub okolicach? Zatrzymaj się. Pokażę Ci, jak jedna zmiana wystarczyła, żeby nieruchomość, która nie miała żadnego zainteresowania, sprzedała się praktycznie od ręki. Klientka próbowała sprzedać swoje mieszkanie sama. Cena była ambitna, a do tego wnętrze zagracone przez najemczynię skutecznie odstraszało potencjalnych kupujących. Przejęliśmy ofertę, zrobiliśmy homestaging, zmieniliśmy układ mebli, nowe zdjęcia, nowe nagrania na social media. Efekt? W trzy dni od publikacji nowej oferty podpisana rezerwacja, a już niedługo później akt notarialny. Sprzedaż prawie za cenę wyjściową, bo dziś nie sprzedaje się sama lokalizacja, tylko sposób, w jaki pokazujesz nieruchomość. Zajmuję się kompleksową sprzedażą mieszkań, domów i działek w Bydgoszczy i okolicy. Dopilnuję wszystkiego. Od przygotowania oferty, przez zdjęcia, drony, wirtualne spacery, po dokumenty notariusza i finalizację. Współpracujesz tylko ze mną, od początku do końca, a na start dostajesz ode mnie e-booka Zakup mieszkania krok po kroku. Chcesz sprzedać dobrze i bez stresu? Wypełnij formularz i porozmawiajmy.